Szanowni Państwo, dziś zebrani tu w Kraśniku podczas przysięgi, czterdziestej już przysięgi żołnierzy z drugiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. Ja bardzo dziękuję za decyzję, którą podjęliście, decyzję o wstąpieniu do Wojsk Obrony Terytorialnej. To bardzo ważne. To bardzo ważne dla Polski, to bardzo ważne dla naszego bezpieczeństwa. To ważne dla bezpieczeństwa Lubelszczyzny, ale to ważne dla bezpieczeństwa całego naszego kraju. Zresztą nie tak dawno miałem okazję uczestniczyć w ćwiczeniach wojsk sojuszniczych, wojsk natowskich. Żołnierze Wojska Polskiego razem z żołnierzami wojsk Stanów Zjednoczonych, wojsk sojuszniczych, które są obecne na naszym terytorium, ale także Wojsk Obrony Terytorialnej ćwiczyli forsowanie Narwi. To ważny element budujący zdolności obronne naszej ojczyzny. A żołnierze WOT-u pokazali swoją sprawność i swoją determinację, swoje zaangażowanie w obronę naszej ojczyzny, również podczas skutecznych akcji, kiedy usuwali skutki klęsk żywiołowych, kiedy przeżywaliśmy czas pandemii, pomagali żołnierze w oliwkowych beretach w każdym szpitalu. Proszę Państwa, w każdym szpitalu byli żołnierze WOT-u, którzy wspierali cywilną służbę zdrowia, pomagają wciąż na granicy. Pomagają, wspierając Straż Graniczną, żeby uszczelnić granicę polsko-białoruską, żeby odpierać ataki hybrydowe, jakie są przeprowadzane ze strony reżimu białoruskiego na polską granicę. Są zawsze gotowi, są zawsze blisko. Jesteśmy z nich dumni. To są przecież znajomi, państwa sąsiedzi. Oni doskonale znają Lubelszczyznę, wiedzą, jak się należy zachować, ale też niosą z sobą przesłanie do innych, że warto przystąpić do Wojska Polskiego. Przed chwilą tu podczas pikniku organizowanego właśnie tuż obok rozpocząłem kampanię na temat dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Zachęcałem do przystępowania do Wojska Polskiego. Otóż, proszę Państwa, w ciągu dwóch godzin prawie dwieście zgłoszeń. Bardzo za to dziękuję. sto dziewięćdziesiąt pięć zgłoszeń w ciągu dwóch godzin to jest dobry wynik. Liczę, że w trzydziestu dwóch miastach, gdzie równolegle takie pikniki się odbywają, że w wojskowych centrach rekrutacji w siedemdziesięciu punktach w całej Polsce równie dobre wyniki dzisiaj osiągniemy, a rozpoczynamy dziś dopiero naszą społeczną kampanię. Dlaczego to robimy? Dlatego, żeby Polska była bezpieczna. Wiemy, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Rosja zaatakowała Ukrainę, giną ludzie.
Rosja dopuszcza się, reżim Putina dopuszcza się zbrodni wojennych. Pamiętamy z historii te obrazy, te zdjęcia ludzi mordowanych strzałem w tył głowy, naszych bohaterów z Katynia na przykład. I widzimy na Ukrainie teraz podobne metody, skrępowane ręce ludzi w Buczy, zamordowanych przez najeźdźców rosyjskich. Nie dopuścimy do tego, żeby takie sceny miały miejsce na ziemiach polskich. A nie dopuścimy dlatego, że Wojsko Polskie jest i będzie jeszcze silniejsze. Że Wojsko Polskie jest i będzie jeszcze liczniejsze. Już za nami te czasy, kiedy to dzisiejsza opozycja rządziła Polską, kiedy to likwidowała jednostki Wojska Polskiego, chociażby brygadę w Lublinie. Dziś dziewiętnasta Brygada Zmechanizowana jest w Lublinie. Została odtworzona. Rozrasta się, coraz więcej żołnierzy przystępuje do służby właśnie w tej brygadzie. Zresztą tak się złożyło, że kampanię Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej też rozpoczynałem na Lubelszczyźnie, w Lublinie. To pan poseł Tułajew wtedy był świadkiem tego, tego wydarzenia. A dziś kolejna kampania, jak powiedziałem, dotycząca właśnie zwiększenia liczebności Wojska Polskiego. Ale swoje słowa podziękowania przede wszystkim kieruję do żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, którzy dziś złożyli przysięgę. To bardzo ważny dzień, to ważna decyzja. Pytałem zresztą wyróżnionych żołnierzy, co robią w cywilu. Przekrój jest bardzo duży. To, to ludzie, którzy są zaangażowani, którzy poświęcają część swojego wolnego czasu na służbę w Wojsku Polskim. Łączą aktywność zawodową ze służbą w Wojsku Polskim. Należy im się uznanie, szacunek. Dziękuję też ich najbliższym, tu zgromadzonym, rodzinom żołnierzy drugiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej za to, że ich wspierają. Bo to przecież nie tak łatwo poza pracą zawodową wygospodarować czas na służbę wojskową, na służbę Polsce. Bardzo za to dziękuję. Dziękuję za te wsparcie, które Państwo udzielacie na co dzień żołnierzom Wojsk Obrony Terytorialnej. Możemy być z nich dumni i zachęcam, jeszcze raz zachęcam, żeby przystąpić do Wojska Polskiego, żeby skorzystać z tej możliwości, jaka została stworzona poprzez ustawę o obronie Ojczyzny. Jeszcze raz przypomnę, że wprowadzamy dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, która trwa w dwóch etapach. Pierwszy etap do dwudziestu ośmiu dni, drugi etap do jedenastu miesięcy. Po, po tym czasie Można wybrać zawodową służbę wojskową, można wybrać terytorialną służbę wojskową. To jest druga ścieżka prowadząca do tego, żeby być żołnierzem WOT-u. Można wybrać aktywną rezerwę. A nawet jeżeli żadna z tych propozycji nie trafi do przekonania ludzi, którzy zdecydują się na odbycie dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, to będziemy mieli korzyść my, jako naród, z tego, że coraz więcej ludzi będzie przeszkolonych, coraz więcej ludzi będzie wiedziało, jak posługiwać się bronią, coraz więcej ludzi będzie wiedziało, jak zachować się w sytuacji, gdyby doszło do zagrożenia. Chcę zapewnić Państwa, że z determinacją będziemy wzmacniać polskie siły zbrojne. Chcę zapewnić Państwa, że Wojsko Polskie będzie coraz liczniejsze, że Wojsko Polskie będzie uzbrajane w nowoczesną broń, w nowoczesny sprzęt. Dziś z nami jest również komendant, dowódca Lotniczej Akademii Wojskowej z Dęblina. Rozmawiałem również z podchorążymi, którzy są słuchaczami Lotniczej Akademii Wojskowej. Rozmawialiśmy na temat nowoczesnego sprzętu, który trafi na wyposażenie Wojska Polskiego. Dwoje spośród nich kształci się do obsługi bezpilotowców. Już w tym roku, już w tym roku drony Bayraktar, tak doskonale sprawdzone na wojnie na Ukrainie. Ukraińcy wykorzystywali te drony, żeby niszczyć kolumny rosyjskie, które wtargnęły na Ukrainę. Te drony, identyczne drony trafią właśnie na wyposażenie Wojska Polskiego, a w Lotniczej Akademii Wojskowej wyszkoleni operatorzy dronów będą je obsługiwać, żeby zapewnić bezpieczeństwo naszej ojczyźnie. Jeszcze raz gratuluję decyzji o przystąpieniu do Wojsk Obrony Terytorialnej. Zachęcam, żeby związać swoją przyszłość z Wojskiem Polskim. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.